Cześć, witajcie w Frauscher Talks. Nazywam się Manfred i w tym odcinku porozmawiamy o różnych interfejsach F A D C. F A D C oferuje trzy różne typy interfejsów: interfejs przekaźnikowy, interfejs transoptorowy oraz interfejs ethernetowy. Aby zachować zgodność z tradycyjnie stosowanym w kolejnictwie standardem interfejsu, F A D C udostępnia interfejs przekaźnikowy realizowany za pomocą karty I O X B. Jedna karta I O X B umożliwia bezpieczne przekazywanie informacji dla dwóch odcinków torowych, zarówno jako dane wejściowe, jak i wyjściowe oraz współpracę z nadrzędnymi systemami. Obejmuje to bezpieczne przekazywanie stanu odcinka toru, wolny lub zajęty, bezpieczne odbieranie poleceń zerowania oraz dwa wyjścia pomocnicze na każdy odcinek toru. Za pomocą wyjść przekaźnikowych kart I O E X B możliwe jest również bezpieczne przekazywanie danych z punktów liczących, w tym informacji o zajętości obwodu oraz kierunku przejazdu. Karta A E B może również odbierać i przekazywać już przetworzone informacje z innych kart A E B, co wówczas wymaga dodatkowych kart I O X B do realizacji wyjść. Oprócz możliwości wyjścia przekaźnikowego za pośrednictwem kart I O E X B, karta A E B posiada oddzielne wyjścia z transoptorami do przekazywania informacji z czujnika koła. Z tej magistrali wyprowadzone są cztery wyjścia dla aplikacji niezwiązanych z bezpieczeństwem oraz dwa wyjścia bezpieczne. Co ważniejsze, oprócz klasycznych interfejsów sprzętowych F A D C za pośrednictwem karty komunikacyjnej oferuje nowoczesny i niezawodny interfejs ethernetowy. Karty komunikacyjne oprócz funkcji wymiany między sobą danych z kart A E B mogą również pełnić rolę interfejsu komunikacyjnego pomiędzy systemem F A D C a systemem nadrzędnym takim jak interlocking. W tym celu na karcie komunikacyjnej zostały już zaimplementowane protokoły bezpieczeństwa. F S E, czyli protokół Frauscher Safe Ethernet, protokół EULINX jako przyszły wspólny interfejs kolejowy w całej Europie, F S F B dwa do komunikacji z systemami zależnościowymi Alstom, takimi jak SmartLock i Urbalis, W N C dla systemu zależnościowego Siemens Westrace, R P dwa tysiące dziewięć do komunikacji z Electrologix oraz protokół Master Slave do komunikacji z W S P. To tylko kilka przykładów, a w przyszłości mogą pojawić się kolejne.
Teraz kilka słów o specyficznym dla Frauschera protokole. Frauscher Safe Ethernet. Jest to protokół S I L cztery opracowany przez firmę Frauscher zgodnie z normą E N pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt dziewięć, w przypadku którego Frauscher chętnie udostępnia wszystkie niezbędne informacje potrzebne do jego wdrożenia, w tym certyfikat bezpieczeństwa protokołu. Więcej szczegółów znajdziesz w osobnym odcinku Frauscher Talks. Podsumowując, dzięki wszystkim możliwym interfejsom F A D C zapewnia znaczną elastyczność. Jest to również możliwe dzięki temu, że wszystkie opisane powyżej interfejsy mogą być używane równolegle. Dziękujemy, że ponownie z nami byliście i do zobaczenia w kolejnym odcinku Frauscher Talks. Nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i udostępnić.